Minimatura z poziomu rozszerzonego, nierówność z wartościami bezwzględnymi. W opisie pod tym filmem macie P D F a z arkuszem do pobrania, wydrukujcie sobie go i spróbujcie samodzielnie rozwiązać. No a my przechodzimy do rozwiązania. Pierwsze zadanie jest takie typowe, żeby sobie przypomnieć w ogóle, jak radzimy sobie z takim problemem. No i co? Mamy dwie wartości bezwzględne, ewidentnie się różnią od siebie. No i właśnie to jest dla nas problem, bo ta wartość bezwzględna w jakichś przedziałach x będzie przyjmowała wartości tam wewnątrz dodatnie i wtedy jak wartość bezwzględna tam w środku ma wyrażenie dodatnie, to opuszczamy ją bez zmiany znaków. Ale jeżeli to wyrażenie pod wartością bezwzględną jest ujemne, to my taką wartość bezwzględną musimy opuścić ze zmianą wszystkich znaków na przeciwne. No i właśnie chodzi o to, że ona w różnych przedziałach x różnie się zachowuje i ta tak samo w różnych przedziałach x inaczej się będzie zachowywała. A co najgorsze, one obie no, będą miały tak jakby trzy takie obszary, że w jednym przedziale obie będą przyjmowały wartości dodatnie, w innym przedziale obie będą przyjmowały wartości ujemne, ale będzie też jakiś przedział pośrodku, gdzie jedna jest taka, a druga jest taka. I właśnie waszym zadaniem jest to zadanie podzielić sobie na przypadki. No i generalnie widziałem już masę metod, jak ludzie to rozwiązują. Niektórzy na przykład robią taką tabelkę, w której wpisują te wartości bezwzględne, przedziały, no i zaznaczają sobie plusy i minusy, czyli w jakim przedziale ona jest dodatnia, w jakim ujemna. Inni jeszcze na przykład rysują tyle osi liczbowych, ile jest wartości bezwzględnych, czyli dwie wartości bezwzględne, dwie osie, trzy wartości bezwzględne, trzy osie i tak dalej, i tak dalej. Ja robię jedną oś i po prostu resztę to rozwiązuję za pomocą takiej analizy w głowie i pokażę wam, jak ja się za to zabieram. Rysujemy oś liczbową, czyli ona nam reprezentuje liczby rzeczywiste od minus do plus nieskończoności. Ja na tej osi zaznaczam te liczby, które zerują poszczególne wartości bezwzględne. Ta wartość bezwzględna jest zerowana przez piątkę, bo pięć minus pięć to zero, a ta jest zerowana przez dwójkę, bo dwa razy dwa to cztery, cztery minus cztery to zero. Czyli zaznaczam tu dwójeczkę, tutaj piątkę. Skalowanie tej osi dla mnie jest mało ważne, narysowałem to byle jak. I teraz siłą rzeczy popatrzcie się, że wyszły mi trzy przedziały. Od minus nieskończoności do dwa, od dwa do pięć i od pięć do plus nieskończoności. I teraz to, czy ja te zrobię tak, od minus nieskończoności do dwa otwarte, czyli czy ta dwójka w tym wypadku nie będzie należała do tego przedziału. Czy ja zrobię do dwa domknięte, to nie ma znaczenia. Po prostu musicie sobie wybrać jakiś swój schemat. Ja zwykle robię tak, że lecę od minus nieskończoności do otwartego przedziału, potem lecę od dwójki domkniętej do otwartej piątki i od piątki domkniętej do plus nieskończoności. Dzięki temu mam trzy przedziały. Przedział pierwszy, drugi, trzeci. I teraz w każdym z tych przedziałów będę analizował, czy zawartość wartości bezwzględnej jest dodatnia, czy ujemna i czy mam ją opuścić ze, ze zmianą znaków, czy bez zmiany znaków. Czyli mój schemat jest taki, że lecę od lewej, od minus nieskończoności do otwartego i potem domknięte, otwarte. I jakbym miał więcej tych wartości bezwzględnych, to zawsze sobie tak robię. Domknięte, otwarte, domknięte, otwarte.
Bierzemy pierwszy przedział, czyli w pierwszym przedziale nasz x należy do przedziału od minus nieskończoności do dwójeczki otwartej i musimy rozkminić, jak się zachowują te wartości bezwzględne dla xów z tego przedziału. Ja to zwykle tak robię, że biorę sobie jakąś liczbę stąd, na przykład jedynkę, wstawiam ją tu, dwa razy jeden to jest dwa, dwa minus cztery to jest minus dwa, czyli ta przyjmuje wyniki ujemne. I tutaj też wstawiam jedynkę, jeden minus pięć to jest minus cztery, czyli ta też przyjmuje wyniki ujemne, czyli obie muszę opuścić ze zmianą znaków. No i to jest tak dobrane, że dla wszystkich liczb z tego przedziału one będą przyjmowały wartości ujemne. Jeżeli ktoś ma jakieś obiekcje, to wiecie, możecie sobie potrenować, potestować na różnych liczbach. Czyli ja wiem, że w tym przedziale xów obie wartości bezwzględne mają znaki ujemne tam wewnątrz, czyli muszę obie opuścić ze zmianą wszystkich znaków na przeciwne. Czyli zamiast dwa x minus cztery piszę minus dwa x plus cztery. Zamiast plus x minus pięć piszę minus x plus pięć większe od siedmiu. No i rozwiązuję taką nierówność liniową. Minus dwa x minus x to jest minus trzy x, plus cztery plus pięć to jest dziewięć, dziewięć przeniesione, przeniesione na prawo to jest siedem minus dziewięć, czyli minus dwa. Dzielimy przez minus trójeczkę i x jest, obracamy kierunek nierówności, bo dzieliłem przez ujemną, minus dwa na minus trzy to są dwie trzecie. Czyli rozwiązaniem pierwszej nierówności jest x mniejszy od dwóch trzecich, ale bierzemy pod uwagę to, że my to nasze rozwiązanie musimy rozpatrzeć w tej dziedzinie, którą analizujemy, czyli w przedziale od minus nieskończoności do dwóch. E, więc my musimy z naszego rozwiązania mm, i z tej dziedziny wziąć część wspólną. Czyli co? Albo ktoś to ogarnia w głowie, albo rysuje sobie na osi. My tutaj mamy przedział od minus nieskończoności do dwójeczki otwartej, a tu rozwiązanie mam od dwóch trzecich, w zasadzie do dwóch trzecich, od minus nieskończoności do dwóch trzecich. Czyli popatrzcie się, że częścią wspólną będzie ładnie ten przedział od minus nieskończoności do dwóch trzecich. I to jest rozwiązanie pierwszego przypadku, od minus nieskończoności do dwóch trzecich. Jedziemy z przedziałem drugim, czyli tu już od dwójki domkniętej, tutaj jest domknięta, do piątki otwartej. Biorę stąd cokolwiek, no trzy na przykład. dwa razy trzy to sześć, sześć minus cztery to jest dwa. Ta wartość bezwzględna dla liczb z tego przedziału przyjmuje wyniki dodatnie. Tutaj podstawię sobie dwójkę, dwa minus pięć to jest minus trzy, ta przyjmuje wartości ujemne. Czyli to opuszczam bez zmiany znaków, będzie dwa x minus cztery, to opuszczam jeszcze ze zmianą znaków. Będzie minus x plus pięć większe od siedmiu, dwa x minus x to jest x, minus cztery plus pięć to jest jeden, jeden przerzucony na prawo, siedem minus jeden to jest sześć, x jest większy od sześciu. No i tu x jest większy od sześciu, a nasz przedział się kończy na piątce, czyli to z tym nie ma części wspólnej, czyli z drugiego przypadku jest brak rozwiązań, x należy do zbioru pustego. No i ostatni przedział, x należy od piątki domkniętej do plus nieskończoności. Biorę stąd, nie wiem, szóstkę, dwa razy sześć, dwanaście, minus cztery, no wyjdzie wynik na pewno dodatni, opuszczam bez zmiany znaków. A tutaj sześć minus pięć to jest jeden, też wyjdzie wynik dodatni, opuszczam bez zmiany znaków. I mam dwa x minus cztery plus x minus pięć większe od siedmiu, dwa x plus x to jest trzy x, minus cztery minus pięć to jest minus dziewięć, ale minus dziewięć przerzucone na prawo to jest plus dziewięć, siedem plus dziewięć to jest szesnaście. E, dzielimy sobie na trzy i x wychodzi większy od szesnastu trzecich. E, jak się to ma z naszym założeniem? szesnaście trzecich to jest pięć całości i jedna trzecia, czyli tutaj jest x większy od pięć i jednej trzeciej, czyli od pięć i jednej trzeciej do plus nieskończoności, czyli całe to rozwiązanie mieści się w tym przedziale, czyli rozwiązaniem jest x należący od szesnastu, szesnastu trzecich do plus nieskończoności. I teraz tu miałem zbiór pusty, jest brak rozwiązań, tu mam jeden przedział, tu mam drugi przedział, więc w odpowiedzi sumuję te rozwiązania. I odpowiedzią końcową O D P jest x należący do przedziału od minus nieskończoności do dwóch trzecich, suma od szesnastu trzecich do plus nieskończoności. Dobra, bierzemy się za kolejny przykład. Tutaj co? No, na maturach już kilka razy było takie zadanie. Coś, co na pozór nie wygląda jak wartość bezwzględna, no jak ktoś chociaż trochę się uczył do tego rozszerzenia, to powinien widzieć od razu tę wartość bezwzględną. Chodzi oczywiście o skorzystanie z takiej własności, że jak mamy pod pierwiastkiem jakieś wyrażenie podniesione do kwadratu, to to jest równe wartości bezwzględnej. I w tym zadanku chodzi o to, e, chodzi o to, żeby po prostu to wyrażenie pod pierwiastkiem zwinąć w wzór skróconego mnożenia, czyli w nawias do kwadratu, bo jak będę miał nawias do kwadratu pod pierwiastkiem, to będę miał takie wyrażenie, które zamienię w wartość bezwzględną. Tutaj musicie wykminić, jaki to jest wzór skróconego mnożenia. Chodzi oczywiście o wzór a minus b. Dla przypomnienia wam go zapiszę. A minus b do kwadratu to a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No ja zawsze tak szukam tego wzoru, że po prostu tu jest a kwadrat, czyli wcześniej to było a, tu jest x kwadrat, czyli tak jakbym spierwiastkował, to musiał to być x. Tu jest czterdzieści dziewięć, czyli przed podniesieniem do kwadratu to musiała być siódemka, czyli prawdopodobnie tutaj mam wzór skróconego mnożenia x, tu jest minus, czyli minus siedem do kwadratu. No i sprawdzam sobie. A kwadrat, czyli x kwadrat, potem byłaby ta część minus dwa a b, czyli dwa razy x razy siedem to jest czternaście x z minusem, czyli minus czternaście x. No i plus siedem do kwadratu, czyli czterdzieści dziewięć, zgadza się. To jest pod pierwiastkiem. Większy lub równo od piątki, minus pierwiastek. No i tu też mam wzór skróconego mnożenia. Jak to i to spierwiastkuję, to jest x plus dwa.
Zawsze warto sobie sprawdzić środek wzoru skróconego mnożenia, czyli dwa a b. dwa razy x razy dwa to jest cztery x, zgadza się. No i co? Jak coś jest podniesione do kwadratu i jest pod pierwiastkiem, to można to zwinąć w wartość bezwzględną. Czyli takie wyrażenie to jest wartość bezwzględna z x minus siedem, większe lub równe pięć minus wartość bezwzględna z x plus dwa. I tu jest taka moja rada, bo te wartości bezwzględne potem będziecie w różnych przedziałach opuszczać z lub bez zmiany znaków. I jak wy jeszcze przed wartością bezwzględną macie minusa i ją musicie opuścić na przykład ze zmianą znaków, to ten minus powoduje potem kolejną zmianę znaków. No i niby jasna sprawa, dwa razy zmiana znaków to jest brak zmiany znaków. No ale kurczę, no ludzie się mylą, potrafią się pomylić na egzaminie, na kartkówce, na sprawdzianie. Jak macie okazję, to ja polecam sobie taką wartość bezwzględną przenieść na drugą stronę, bo wtedy przed nią nie będzie stał minus, będzie mniej, mniej kontrolowania znaków po prostu. Czyli będę miał x minus siedem, to przenoszę ze zmianą znaków, czyli będzie plus x plus dwa większe lub równe od pięciu. I tak jak poprzednio, rysujemy ośkę. Tę wartość bezwzględną zeruje minus dwójka, tę siódemka. Lecimy z przedziałem od minus nieskończoności do minus, od minus nieskończoności do minus dwa otwarte, od minus dwa otwarte do, od minus dwa domknięte do siedem otwarte i od siedem domknięte do plus nieskończoności. Przedział pierwszy, x należy od minus nieskończoności do minus dwa otwarte. W tym przedziale jest nie minus trójka, minus trzy, minus siedem wynik ujemny, minus trzy plus dwa wynik ujemny. Obie wartości bezwzględne opuszczam ze zmianą znaków, czyli będę miał zamiast x minus siedem będzie minus x plus siedem i zamiast x plus dwa będzie minus x minus dwa, większe lub równe od pięciu, minus x minus x to jest minus dwa x, siedem minus dwa to jest, to jest pięć i pięć przeniesione na prawo to jest pięć minus pięć, czyli zero. Dzielimy sobie przez minus dwa. Zmieniamy kierunek nierówności, bo dzielę przez liczbę ujemną. zero na minus dwa to jest zero. I teraz to rozwiązanie musimy jeszcze sprawdzić, jak się ma do naszej dziedziny tutaj. Tu jest od minus nieskończoności do minus dwóch przedział. Jeżeli ktoś ma problem, to sobie rysuje. Czyli przedział jest do minus dwóch. A nasze rozwiązanie to są liczby mniejsze lub równe od zera, czyli od zera domkniętego w lewo. Czyli rozwiązaniem jest cały ten przedział, w którym analizujemy ten przypadek. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus dwójki otwartej. To jest pierwsze rozwiązanie. Idziemy do drugiego.
X należy, tu było do minus dwa otwarte, tu jest od minus dwa domknięte, do siódemki otwartej. W tym przedziale jest, no nie wiem, zero chociażby. Um, dla zera ta wartość bezwzględna jest dalej ujemna, a ta już jest dodatnia, czyli pierwszą opuszczam ze zmianą znaków, minus x plus siedem, a drugą już bez zmiany znaków, czyli będzie plus x plus dwa, e, minus x plus x się redukuje, siedem plus dwa to jest dziewięć, dziewięć większe lub równe od pięciu. I takie coś to jest tożsamość. Tożsamość, bo faktycznie dziewięć jest większe od piątki, prawda? No jak macie, nie wiem, jakieś równanie na przykład liniowe, tożsamościowe, to wtedy x jest dowolną liczbą rzeczywistą. I u nas też x jest dowolną liczbą rzeczywistą, ale w tym przedziale, w którym to analizujemy, więc rozwiązaniem jest po prostu cały ten przedział. X należy od minus dwa, domknięte, do siedmiu, otwarte. To jest rozwiązanie drugiego przypadku. A i teraz robimy podpunkt trzeci. X należy od siódemki domkniętej, tu było do otwartej, czyli od domkniętej siódemki do plus nieskończoności. W tym przedziale chociażby jest, nie wiem, ósemka, osiem minus siedem na plusie, osiem plus dwa na plusie, obie opuszczam bez zmiany znaków, czyli będzie x minus siedem plus x plus dwa. Widzicie, jak się zrobi dużo tych zadań, to to już leci potem, tylko żeby po prostu patrzeć na te szczegóły jak znaki i na luzie sobie z tym poradzicie. X plus x to jest dwa x, minus siedem plus dwa to jest minus pięć, to minus pięć przenoszę na prawo, pięć plus pięć dziesięć. Dzielę na dwa, x jest większy lub równy od pięciu. X jest większy lub równy od pięciu, a tu przedział się dopiero zaczyna od siedmiu do plus nieskończoności, czyli rozwiązaniem jest cały ten przedział. Jak ktoś ma problem, może sobie to narysować, czyli będzie od siedmiu domknięte do plus nieskończoności. No i popatrzcie się, bardzo fajny, fajny przykład wyszedł, bo my teraz sumujemy to rozwiązanie. To leci od minus nieskończoności do minus dwójeczki otwartej, ale to się zaczyna od minus dwójeczki domkniętej, czyli one się zazębiają i łączą, bo jedno jest otwarte, ale drugie się domyka. My to dodajemy do siebie. Tu jest do siódemki otwartej, ale tu jest od siódemki domkniętej, czyli to się znowu łączy, aż do plus nieskończoności, czyli rozwiązaniem jest przedział od minus do plus nieskończoności, czyli rozwiązaniem jest każda liczba rzeczywista. Um, dobra, co dalej? Jeszcze jeden przykład został. A, i ten przykład tak przygotowałem, żeby, popatrzcie się, on na początku wygląda, jakby miał trzy różne wartości bezwzględne. I teraz, gdyby miał faktycznie trzy różne wartości bezwzględne, no to trochę bym powiedział, że to już jest nie fair na maturę, bo było dużo niepotrzebnego liczenia, a matura, na maturze rozszerzonej wcale dużo czasu nie ma. Ale chodzi o to, że ta wartość bezwzględna to jest tak naprawdę ta wartość bezwzględna, w sensie można do niej doprowadzić po prostu.
I będzie można je ze sobą zsumować. Po pierwsze, jak macie to zauważyć? To zeruje czwórka, bo cztery minus cztery to jest zero i to zeruje też czwórka, bo dwa razy cztery to jest osiem, osiem minus osiem to jest zero, czyli jest duża szansa, że damy radę je doprowadzić do tego samego wyrażenia. Jest taka własność wartości bezwzględnej, że jak macie wartość bezwzględną z iloczynu, to możecie to rozbić na iloczyn wartości bezwzględnych. Czyli jak ja mam tu wartość bezwzględną z dwa x minus osiem, to ja pod tą wartością bezwzględną przed nawias mogę wyłączyć dwa, czyli tu mi zostanie x, i jak z ósemki zabiorę dwa, to będzie cztery. I teraz między dwójką a nawiasem jest mnożenie, czyli mogę to rozbić na wartość bezwzględną z dwóch razy wartość bezwzględną z zawartości nawiasu, czyli x minus cztery. Wartość bezwzględna z dwóch to dwa i mam dwie wartości bezwzględne z x minus cztery. Czyli to stanowi dwie wartości bezwzględne z x minus cztery, a do tego jest jeszcze dodana jedna wartość bezwzględna z x minus cztery, czyli łącznie mam trzy wartości bezwzględne z x minus cztery. Czyli mogę zapisać to tak, że mam trzy wartości bezwzględne z x minus cztery mniejsze od wartości bezwzględnej z x plus siedem plus jedenaście. No i co? To zeruje czwórka, to zeruje minus siódemka, rysujemy oś. Minus siódemka wyzerowała, czwórka od minus nieskończoności do zera, od minus nieskończoności do minus siedem otwarte, minus siedem domknięte do cztery otwarte, cztery domknięte do plus nieskończoności. No i co? Pierwszy przypadek. X należy od minus nieskończoności do minus siódemki otwartej. No i w tym przedziale na przykład jest, nie wiem, minus dziesiątka. Da minus dziesiątki, minus dziesięć, minus cztery na minusie wychodzi, minus dziesięć plus siedem też na minusie wychodzi. Obie wartości opuszczam ze zmianą znaków. Tylko tutaj przed wartością bezwzględną mam trójkę, więc albo ją opuszczacie ze zmianą znaków i już w głowie wymnażacie razy trzy, albo sobie to opuszczacie do nawiasu ze zmianą znaków i dopiero przed nawiasem dajecie trójkę i dopiero wtedy mnożycie. Zrobimy tak, jak powiedziałem na końcu, czyli najpierw trzy, to muszę opuścić ze zmianą znaków, czyli będę miał minus x plus cztery, a potem sobie tą trójką wymnożę nawias. Mniejsze od, to też opuszczam ze zmianą znaków, czyli będę miał minus x minus siedem plus jedenaście na końcu. trzy razy minus x to jest minus trzy x, trzy razy cztery to jest plus dwanaście. Tego minus x przerzucam na lewo, to będę miał plus x. Minus siedem plus jedenaście to jest czwóreczka. Minus trzy x plus x to jest minus dwa x. dwanaście przerzucam na prawo. cztery minus dwanaście to jest minus osiem. Dzielę na minus dwa, x jest, dzielę przez liczbę ujemną, zmienia się kierunek nierówności. Minus osiem na minus dwa to jest czwóreczka.
No i co? No mamy tutaj sprzeczność, bo mamy zbiór pusty jako rozwiązanie, bo przedział jest do minus siódemki, od minus nieskończoności do minus siódemki otwartej, a moje rozwiązania to są liczby większe od czwórki dopiero, czyli żadne z tych rozwiązań nie mieści się tutaj w tym, w tej dziedzinie. Czyli x należy do zbioru pustego. Przypadek drugi. To było do minus siódemki otwartej, teraz będzie od minus siódemki domkniętej. Tutaj ta, ta, ta część, ta część osi liczbowej. Do czwóreczki otwartej. A co siedzi w tym przedziale? A, do minus. Tutaj minusa miałem oczywiście. Co siedzi w tym przedziale? W tym przedziale siedzi chociażby zero. Dla zera ta wartość bezwzględna zero minus cztery jest jeszcze na minusie, czyli opuścimy ze zmianą znaków. A skoro ze zmianą znaków, to możemy dosłownie skopiować tę część. A tutaj tu będzie mniejsze od, tu dla zera zero plus siedem to jest na plusie, to opuszczam już bez zmiany znaków, czyli będę miał x plus siedem plus jedenaście. Tu wymnażam, minus trzy x plus dwanaście, tego x przerzucam na lewo, czyli będzie minus x, mniejsze od siedem plus jedenaście, osiemnaście, minus trzy x, minus x to jest minus cztery x, dwanaście przerzucam na prawo, osiemnaście minus dwanaście to jest sześć, dzielę na minus cztery i x jest, znowu zmieniam kierunek nierówności, bo dzieliłem przez ujemną, większy od sześć na minus cztery, to na pewno będzie wynik ujemny. sześć czwartych po skróceniu daje trzy drugie. E, czyli moje rozwiązanie to są x większe od trzech drugich, a mój przedział wygląda tak. Albo ogarniacie tę część wspólną w głowie, albo rysujecie sobie, popatrzcie się. Ja to analizuję w przedziale xów od minus siedem domknięte do cztery otwarte, a moje rozwiązanie jest od minus trzech drugich, czyli nie wiem, załóżmy gdzieś tutaj, do plus nieskończoności. Czyli moja część wspólna rozwiązania oraz dziedziny jest od minus trzech drugich do czwóreczki. X należy od minus trzech drugich otwartych do czwórki otwartej. I to jest rozwiązanie z drugiego przypadku, zbiór pusty z pierwszego i ostatni przedział. X należy, tu był do czwórki otwartej, teraz będzie od czwórki domkniętej do plus nieskończoności. W tym przedziale jest, nie wiem, chociażby piątka. pięć minus cztery to wychodzi na plusie, pięć plus siedem wychodzi na plusie. Dla każdej liczby z tego przedziału te dwie wartości bezwzględne będą miały zawartość dodatnią. Opuszczamy bez zmiany znaków, czyli będzie trzy razy i do nawiasu wpisuję to bez zmiany znaków, będzie x minus cztery mniejsze od x plus siedem plus jedenaście. Wymnażamy trzy razy x trzy x, trzy razy minus cztery minus dwanaście, X przerzucam na lewo, będę miał minus x mniejsza od siedem plus jedenaście, osiemnaście. trzy x minus x to jest dwa x. osiemnaście plus dwanaście, bo to minus dwanaście przenoszę na prawo, to jest trzydzieści. Dzielę na dwa, x wychodzi mniejszy od piętnastu. A mój przedział jest od czwórki domkniętej do plus nieskończoności, a tu są wszystkie liczby mniejsze od piętnastu, więc to się zazębia ładnie w przedziale od czwóreczki domkniętej do piętnastki otwartej. To jest rozwiązanie przypadku trzeciego. I teraz bierzemy sumę tego. Tu jest zbiór pusty, nic stąd nie mamy. Tu jest od minus trzy otwarte do, do czwórki otwartej, ale tu jest od czwórki zamkniętej, czyli nam się to ładnie łączy. I rozwiązaniem jest przedział od minus trzy drugie otwarte do piętnastu otwarte. Zapisujemy odpowiedź. Od minus trzy drugie otwarte do piętnastki otwartej. I to jest nasze rozwiązanie. Koniec. No trochę było liczenia. Mam nadzieję, że sobie przypomnieliście. To zadanie no nie jest na każdej maturze, ale wydaje mi się, że tak co drugi, trzeci, no tak co trzeci arkusz można by było uśrednić, że się pojawia. No, na tej maturze maj dwa dwadzieścia trzy było to zadanie. No trzymam kciuki, żeby na waszej też było, bo te zadanka tak chyba zwykle są za cztery punkty, więc to są dosyć łatwe cztery punkty.